Cześć wszystkim, z tej strony SkunPlayGames i dzisiaj sobie gramy na serwerze, co mówiłem, że będzie seria, to będzie. Tak. Włączamy Game Moda i chciałbym wam pokazać tutaj tego. Jezus. Nagrywam, tak. Dobra. Jan z budowniczym tak jak ja. Macham. No, cześć, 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 cześć. Krzysiek już to niszczy. Dobra, dobra, dobra. Tak. Nawet przy nagrywaniu mam 37 FPS-ów. Ogarniałem to. Tak i TP Michał. Tak, chciałbym, żebym pokazał jego gildię Michał. Ten Gplay, GMPL, Gplay. Tak. I to jest jego gildia. To jest on. Tutaj jest Michał. Tutaj widzicie go? Tak. No. No i on jest tutaj. Tutaj są głowy youtuberów. Tutaj jest Krzysiek, właściciel serwera. Tu. To jest Krzysiek. Tutaj Gplay. To się jumpniemy tam. I jesteśmy na jego plecach, tak. No i on wygląda tak. To jest chyba właściciel gildii, nie wiem. Jak ty właściciel gildii. Michał. Ty właściciel gildii, Michał? No, to jest właściciel gildii. To co? Nic. Ty tam. Dobra, będzie zrozumiał, bo mi się klawisze już mylą. Tak. No i to ogólnie gdzieś tam w lewy spalę. Nie mam smite'u, horse. Dobra. Ale zlagowało mi trochę, klatkuje, klatkuje, ale dobra. Tak, to jest jego gildia i sobie właśnie mój kolega ten, mamy gildię i dołącz Herobrine, tak, i to jest nasza gildia. Na niej będzie seria, tak. Będzie seria, tak. Będzie seria z tymi gościami, na pewno. Za chwilę nam podadzą Skype'a tam, pogramy sobie z nimi na chwilę.
I tam wrzucę jakieś tam domontowanie, że to gildia tego, że tam moi koledzy to tam Krzysiek itp. No to możemy tam jakieś takie intro jakieś sobie jakieś zrobimy. SkunPlayGames intro. Dobra, to tam jest tak, tam jest gildia wrogów. Mam gildię nie wiem. Mam gildię wrogów. I tam ona jest na waypoincie. Na jakich nie pamiętam. Dobra. Ale z tych. Dobra, nie będziemy już gadać. To trzymajcie się. Cześć.